To intrygujące, w jaki sposób Bóg objawia swoje imię na kartach Pisma Świętego. Mojżeszowi mówi: ja jestem, który jestem. To imię skrywa w sobie tak wielką głębię i tak wielką tajemnicę, że nie byłby w stanie wykoncypować go żaden z ludzi. Imię Boga określa Jego największą tajemnicę, Jego istnienie, określa Go najpełniej, jak to tylko możliwe. Fakt, że jest żyjący na wieki wieków, jak dopowiada święty Jan w swojej wizji opisanej na kartach Księgi Apokalipsy. Fakt, że Jezus jest żyjący, ma kapitalne znaczenie dla nas, ludzi. Życie stało się również największym darem, jaki my otrzymaliśmy. Stało się największą tajemnicą, jaką w sobie nosimy. Pośród wielu wartości, których staramy się strzec, życie zajmuje absolutnie pierwszorzędne miejsce. Wystarczy pomyśleć, jak wiele troski przywiązujemy do tego, aby zadbać o naszych bliskich, rodziców, dziadków, aby żyli jak najdłużej. Wystarczy pomyśleć, jak, do jak wielkich poświęceń są zdolni rodzice, którzy walczą z chorobą swojego dziecka, którzy starają się, by ono mogło przeżyć w obliczu nieuleczalnej choroby, w obliczu cierpienia. Staramy się o nie dbać, staramy się je zachować, ponieważ jest to coś więcej niż tylko ciąg następujących po sobie wydarzeń, sekwencja różnych wydarzeń, które następują od okresu niemowlęctwa, poprzez dzieciństwo, okres dorastania, aż po dorosłe życie i śmierć. Życie, proszę Państwa, również i nas określa. W liturgii Słowa stajemy się dzisiaj uczestnikami radości wypływającej z narodzin Jana Chrzciciela. Jego przyjście na świat przyniosło radość Zachariaszowi i Elżbiecie, którzy tak długo oczekiwali Go. Jego przyjście napełniło również radością całą ludzkość, bo miał On poprzedzić Mesjasza. Po nim miał przyjść Chrystus, który jest naszym życiem, jak to napisał święty Paweł w liście do Kolosan.
Niech nasze doświadczenie spotkania z Bogiem, który żyje na wieki, będzie dla nas powodem do radości, powodem do tego, żeby odkryć to życie wieczne w sobie. Mamy w sobie pierwiastek życia wiecznego, proszę Państwa, i to właśnie życie określa nas najgłębiej, określa nas najbardziej. Odkryjmy w sobie życie, które nie ma końca.